Gdy podejmujemy się jakiegoś zadania po raz pierwszy, może gdzieś w tle pracować w nas niepewność, lęk przed błędem, jakiś, jakaś taka nutka niepewności, czy, czy się nie mylę, czy nie wprowadzam też innych w błąd, czy nie wyrządzam im jakoś krzywdy. Jan Chrzciciel, pionier, niemal że w każdej dziedzinie. Także ma zadanie jedyne i unikatowe, ale z taką ogromną pewnością mówi, że ten właśnie oto, który przychodzi nad Jordan, to jest baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Ta pewność, to, to jego przekonanie, że się nie myli, wynika z jego osobistego doświadczenia. Tak przynajmniej przedstawia to Ewangelia. On widzi. Ducha, który wstępuje na Jezusa, słyszy głos Ojca, który mówi ten właśnie, nad którym zobaczysz wstępującego Ducha, jest tym, który ma zbawiać. Więc Jan głosi w oparciu o to, co jest, w oparciu o realnie istniejącego, działającego Boga. Myślę, że warto prosić na początku tego nowego czasu, jaki Pan Bóg nam daje, Prosić Dobrego Boga o to, by dało nam doświadczyć właśnie całej Jego realności. Byśmy naszej wiary, naszego chrześcijaństwa nie traktowali jak pewnego zbioru ideologicznych haseł, jakiegoś, jakiegoś nurtu filozoficznego, ale byśmy przeżywali nasze chrześcijaństwo jako naszą odpowiedź na to, co bardzo realne, na Boga, który jest, który mówi i który działa.